Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i dzisiaj wraz z Adamem będziemy robili Skybase'a w mgle, tak jakby w Fortnite. Będziemy mega wysoko i mgła będzie nas zasłaniała.
Witam wszystkich po długiej przerwie.
I oczywiście, zanim przejdziemy dalej, zostawcie taką właśnie subskrypcję na kanale i ona leci w tamtą stronę. Pamiętajcie również o łapce w górę, no i wpiszcie mój kod SKIRO w sklepie. A teraz przejdźmy już do tego filmu. Nie mam pojęcia, jak to wyjdzie, ale mam nadzieję, że jakoś dobrze. Ogólnie plan jest taki, że lądujemy standardowo na tartaku, tam zbieramy mnóstwo drewna z paleciaków i budujemy tego skybase'a. No i oczywiście jakąś broń też zbierzemy, najlepiej jakąś snajperkę, żeby robić po prostu fragi. Czekaj, ja ustawienia sobie zmniejszę, bo na takich nie dam rady grać. Dobra, mam Famasa. Famas to nie jest dobra broń, w sensie jak będziemy na skybase, no to nic mi to nie da. Taki famasik zwykły.
No dobra, zielona emeczka może być.
Aha, dostałem kombata. Kombat strzela na daleko, ale nie na tak daleko, żeby no z góry strzelić e, do jakiegoś gracza, który będzie na dole po prostu, żeby go zabić. Ogólnie daję ci tutaj potki, tam jeszcze masz dużo potkę w tym miejscu.
Skąd zacząć to budowanie, co nie? Żeby po prostu nie było tego widać aż tak. Ej, mi się wydaje, żebyśmy zaczęli między, między drzewami, co nie?
Eee, jest mgła, więc nie będzie tego widać. Tak, tak, tak. Albo z jakiegoś wysokiego budynku, co nie? Na przykład z tego miejsca.
Ej, a jakby...
Masz ziomka? W tym miejscu? Dobra, rzucam ci granaty. Nie wiem po co, ale rozwalam to wszystko. Ej, on jest tam z tyłu. Nie dostał ode mnie? Ej, to są boty jakieś. To są boty.
No właśnie też... No właśnie też to zauważyłem, no ale już okej.
W ogóle nie wiem, co by się stało, gdybyśmy zostali na same duszki. Przecież one nas nie skolapsują, więc byśmy grali po prostu pod strefę, więc taka apteczka się na pewno przyda. Bo one raczej nie mogą się za szybko leczyć, tylko mogą jeść jakieś tam itemy, ale to za dużo H P nie daje.
Dobra, zobaczymy, gdzie strefa, w którą stronę pójdzie, to zobaczymy, czy w ogóle sens...
Wow! Okej.
Padły?
Eee, na szczęście nie. Nie straciłem H P.
Ej, duszek tu idzie do nas.
Co ty gadasz?
O kurde, nie jeden, nie jeden!
Dobra, dostał. O! Masz jeszcze drugiego.
Tak, tu są jeszcze trzy.
To niezła ekipa nam się trafiła.
Pomóż, pomóż, bo zginę.
Biegnę, biegnę ci pomóc. No nie.
Nie no, trzy naraz.
No nie możesz. Dobra, zginął. To też zginąłeś? Nie, ty nie zginąłeś.
Nie. Ale na tobie jest.
No, co jest?
Dwóch.
Fajne duszki, fajne duszki.
Co to było?
Co jest nie tak? Nie no, co jest?
O! Dobra.
No i teraz mi jest smutno, bo ja nie mam tego. Dobra, fail e, na każdym odcinku musi być, żeby było, e, wiecie, żeby była tradycja, to musi być fail, a teraz e, zbieramy znowu macy i będziemy się budowali mniej więcej z tego miejsca, o ile tutaj będziemy mieli strefę, wiadomo. Wiadomo, o co chodzi, to już jest takie moje powiedzonko ostatnio. Dobra, mamy tutaj ziomka. Jest ziomek, masz broń?
Co, ziomku?
Tutaj jest.
Gdzie?
E, wylądował na budynku albo za budynkiem. Dostał. Leży. E, teraz trzeba uważać na te duszki, bo one nie są aż takie słabe, jakby nie patrzeć.
Jeden cię podjedzie, to jeszcze okej.
To jest git, ale jak dwóch albo trzech, no to już jest słabo. Tak jak w poprzedniej gierce, czterech naraz. Dobra, wsiadaj do fury. Masz w ogóle przepotężny secik, ten kill off. Szczególnie tutaj pasuje. No nie, mgła się zepsuła. Chyba? Albo nie, nadal jest mgła w sumie.
Jest, ale ona tak s- przechodzi tak czasem i się tak, wiesz, nasila i spada.
Okej. Duszek jest na prawo albo jakiś gracz, ale nie klepiemy się teraz. Teraz po prostu lecimy do strefy i budujemy tego skybase'a. No niestety muszę cię zmartwić, ponieważ nie mamy strefy tutaj. Musimy iść, myślę, że na tą górę. Będzie okej, chyba. Bo na razie jeszcze nie ma co budować skybase'a, ponieważ e, byśmy stracili wszystkie macy, żeby tutaj się przemieścić.
Zobacz, jak się gra. Przy biureczku.
Przy biureczku, tako. No nie, no mi jest smutno, że ja nie mam tej emotki po prostu.
A ja już tu, wiesz, ekskluzywne krzesełko gamingowe.
No widzowie, on się ewidentnie ze mnie śmieje. Ja robię sobie taktyczną zawijkę. Elo. Ziomki są na prawo, tam sobie lecą, więc ja bym się jeszcze nie budował. Chwilę się wstrzymajmy, żeby tego nie zepsuć. Tutaj też jest duszek, Adam, Adam, Adam. Musiałem, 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 musiałem. Czy ja, czy ja mogę trafić? Dostał. Tam jest kilka duszków chyba. I oczywiście go nie zabiliśmy, on zaraz się będzie chciał zemścić, tutaj przyleci.
A no sztamp. O dobra, aż on na wodę pobiegł. To nieważne.
No trochę się boję o tych graczy, że oni zaraz tutaj przyjdą. To na pewno są jacyś spoceńcy. O, o, ktoś tam je leci. Lecą przed nami, uważaj, nie pokazuj się. Jak coś, to trzeba robić taktyczną zawijkę, mega szybko. Nie no, nie możemy się budować, jak się tam strzelają.
Wow, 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 wow. Snajpę dostałem, ale nawet nie wiem skąd.
Ja się zaczynam budować, w sensie, no trzeba w końcu zaryzykować. Ja mam miotłę, więc ja nie zginę, najwyżej ciebie podniosę. Ej, no powoli ja już e, nie widzę miejscówki, tylko że najgorsze jest to, że strefa właśnie.
Strefa, strefa, strefa.
Chyba będę szybszy od strefy, dobra, git, udało się. Okej, mi się materiały skończyły, jest przypał.
dziesięć, trzy, dwa, jeden. No nie mów, no nie.
Nie, Adam, nie. Nie, mi się materiały skończyły, nie gadaj. No nie, no nie gadaj, no nie gadaj. Ja uciekam, chociaż czy uda mi się uciec?
E?
Nie udało mi się nawet uciec. Okej, do trzech razy sztuka poprzednia gierka nie za bardzo się udała, no trochę fail, już kolejny na tym odcinku, ale teraz zbieramy materiały i widzimy się dopiero przy budowie Skybase'a. Eee, powiem tak. Chciałbym tutaj widzieć mgłę, w sensie chciałem nic nie widzieć przez mgłę, a tej mgły nie ma, a my musimy się już budować do góry, w sensie to jest ten moment. Mamy idealną strefę i idealne miejsce do budowy. Miejmy nadzieję, że ona się po prostu za chwilę pojawi. Czekamy już tak długo, nagrywamy ten odcinek tak długo, ponieważ już ponad godzinę, nawet nie wiem czy nie półtorej. Tym razem nie zginiemy już od strefy. Jak już to jakiś gracz nas rzuci, ale nie strefa.
Chyba mgła idzie.
Oby tak, oby tak, Adam.
Zobacz, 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 zobacz.
Tak, idzie mgła. Okej, kozacko. To by szybko tutaj przyszła. Co ja zrobiłem? Nie mogę tu budować, co jest? Halo? Halo? Aha, bo ktoś tam to skolapsował.
Ej, bo ktoś nas zrzucił.
No to nieźle. No to nieźle. Adam, robimy to jeszcze raz, tylko że w jakimś innym miejscu. To dawaj, zaczynaj, teraz ty buduj.
Czekaj, bo coś leci.
Okej, ziomeczki są za nami.
Ziomek, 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 to ziomek.
Dostał już. Coś mi tutaj rzucił, to są chyba granaty? Tobie rzucił te granaty.
Nie, fot, fotki.
Potki rzucił?
To ziomek.
Nie, nie zabijaj go, nie zabijaj! Zostaw go, niech sobie tam, niech sobie chilluje bombę. My używamy wyrwy i spadamy stąd, tak mi się wydaje.
O!
To zanim ja...
Laseruje mnie, laseruje mnie. Czemu my zawsze musimy mieć pecha? Jak ci tam, Adam, idzie spinanie się? Nikt tego nie kolapsuje? Chyba jeszcze nie. W ogóle ile nam zostało osób? Chyba trzy. No trzy. Szczerze, to wydaje mi się, że prawie nas nie widać z samego dołu. W sensie, no kto będzie się patrzył w ogóle w niebo, w mgłę? Chyba nikt. Mam taką nadzieję po prostu.
Wiesz co? Patrz, patrz.
Ktoś użył wyrwy.
Patrz.
Drugi ktoś użył wyrwy. Chyba nas nie widzieli. Mam taką nadzieję, że nas nie widzieli. Adam. Adam, cały odcinek to tańczysz.
Ty, ktoś lata.
Eee, to chyba duszki, co? To chyba duszki!
Kolapsował.
Nie! Nie! No nie gadaj. To niezłe duszki. Dostał cztery H P w głowę. Gdzie ty jesteś, byczku? Tutaj gdzieś? A, myślałem, że jest niewidzialny. Okej, zginął. Dobra, dostał, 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 prawie zginął.
Czekaj, biegnę, biegnę. Czekaj. Do...
Nie mogę tego edytować, generalnie. No, że ja nie mogę tego podmienić, naprawdę? No nie mogę za nic tego zrobić. No co jest? Duszek, Adam, duszek! Duszek!
Widzę, widzę.
Ja nie mogę. To niezły duszek. No naprawdę. Masz go tutaj. Staram się cały czas go kolapsować, nie ma już kewa w ogóle. No ale że serio, gościu. Adam, wierzę w ciebie, musisz to zrobić. No chyba będzie laserek grany. To jest po prostu idealna rzecz, jaką możesz teraz zrobić, Adam. <laughs> No, laserek, wiadomo.
Ale jeszcze czekał, to jeszcze będzie one by one.
Czekaj, ty jeszcze teraz będziesz duszkiem? Wygraliśmy to?
Easy.
Wygraliśmy to?
Tak.
Aha, aha.
<laughs>
No i słuchajcie, to by było na tyle. Niestety skończyło mi się miejsce na karcie pamięci. W takim razie to będzie zakończenie bez kamerki. Myślę, że odcinek wyszedł naprawdę bardzo fajnie. Widzimy się już w kolejnym. Pa, pa, no i cześć!